Raz pierwszy od lat pięciu na wolnej ziemi święcili mieszkańcy Lublina Wigilię Bożego Narodzenia. Na punktach sprzedaży choinek panował ruch prawdziwie świąteczny. W ten dzień uroczysty myśli Polaków biegły przede wszystkim tam, gdzie żołnierz polski trwa z automatem w rękach, czuwając nad spokojem ziem wyzwolonych i niosąc wolność tym, dla których ta noc wigilijna jest jeszcze ciemną nocą niemieckiej niewoli. W szkołach lubelskich dzieci przygotowały listy i paczki świąteczne dla żołnierzy na froncie. Obywatelski Komitet Gwiazdki Żołnierskiej zebrał wśród ludności i skierował do jednostek bojowych 140 tysięcy paczek z tytoniem, słodyczami i ciepłą bielizną. Żołnierz na froncie. Już nietropiony w lasach partyzant i nieuchodźca dręczony nieuleczalną nostalgią za krajem, ale polski żołnierz na polskiej ziemi po raz pierwszy odczuł serdeczną troskę narodu, który w wojsku swoim widzi zdobywcę wolności i opokę demokracji. Bożego Narodzenia ta noc jest dla nas święta. Niech idą w zapomnienia, nie woli gnuśne pęta. Daj nam poczucie siły, i Polskę daj nam żywą, by słowa się spełniły nad ziemią tą szczęśliwą. Wróciła na ulicę Lublina tradycyjna szopka, wigilijna, którą Niemiec surowo prześladował. pierwszy od lat pięciu łamanie się opłatkiem, symbol braterstwa i miłości bliźniego, staje się prawdą serdeczną i żywą. Za stołem wigilijnym gospodarz, zawodowy podoficer i syn jego również w szeregach odrodzonego wojska polskiego. Obok nich honorowi goście, żołnierze Armii Czerwonej, tej armii, której opartemu męstwu nasza ojczyzna i cała Europa zawdzięczają swoje wyzwolenie. Tu w dalekiej Polsce, na ziemi oczyszczonej od wspólnego wroga, dzieli się opłatkiem żołnierz polski z żołnierzem sowieckim. I gwiazda betlejemska raz jeszcze staje się gwiazdą wolności i zbratania. Szczególnie uroczyście święcono Boże Narodzenie w szpitalach lubelskich. Dziadwa szkolna przyniosła rannym żołnierzom gwiazdkowe podarki, i łamała się opłatkiem z bohaterami walko Pragę, z uczestnikami desantu na Czerniakowie, z żołnierzami wojsk pancernych i oddziałów zwiadowczych. Z dala od domów rodzinnych ranni otoczeni i serdeczną troskliwością dziatwy odczuli najlepiej ogrom miłości jaką bohaterów swych darzy naród. Tegoż dnia czekało rannych jeszcze jedno wielkie przeżycie. W szpitale odwiedzili najwyżsi dostojnicy państwowi z prezydentem Krajowej Rady Narodowej Bolesławem Bierutem i naczelnym dowódcą wojska polskiego generałem Michałem Rolą Rzymierskim na czele. Prezydent i naczelny dowódca złożyli żołnierzom życzenia świąteczne, a najbardziej zasłużonych spośród nich odznaczyli krzyżem walecznym. 15 tysięcy ludzi demonstrowało w Lublinie na rzecz przekształcenia Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego w tymczasowy rząd Rzeczpospolitej. Przedstawiciele partii politycznych i organizacji społecznych podsumowali w przemówieniach wyniki czteromiesięcznej pracy komitetu, który nie tylko odbudował polską władzę państwową na terenie wyzwolonym, nie tylko wskrzesił polską siłę zbrojną i polskie szkolnictwo, ale urzeczywistnił odwieczne marzenia mas chłopskich przez wprowadzenie w życie demokratycznej reformy rolnej. Naród czuje się gospodarzem kraju, żąda, by w jego imieniu występował na arenie międzynarodowej rząd który zapewniłby nam przyjaźń ze Związkiem Radzieckim i z przymierzonymi państwami Zachodu, rząd, który potrafi zdobyć dla Polski Prusy Wschodnie i oprzeć nasze granice na Odrze i Nisie. Podobne manifestacje miały miejsce we wszystkich miastach i osiedlach wyzwolgo obszaru Rzeczpospolitej. Historyczną rocznicę swego powstania, 31 grudnia 1944 roku Krajowa Rada Narodowa zebrała się w wolnym Lublinie, by wysłuchać sprawozdania kierowników Komitetu Wyzwolenia i powziąć doniosłe uchwały będące wyrazem woli narodu polskiego. W orędziu skierowanym do posłów przewodniczący Krajowej Rady Narodowej obywatel Bolesław Bierut powiedział, zjednoczenie państwa polskiego osiągnęło taki poziom i wyraz, jakiego nie znało dotychczas życie społeczne i polityczne naszego kraju. Cztery główne ugrupowania polityczne, które przed rokiem zainicjowały powołanie do życia Krajowej Rady Narodowej, umiały w procesie walki z okupantem i pracy państwowo-twórczej stworzyć zwartą i jednolitą programową koalicję, która jest pierwszym tego rodzaju przykładem w historii polskiego życia społeczno-politycznego. Misję utworzenia kabinetu powierzył prezydent obywatelowi Osóbce Morawskiemu. Członkowie rządu. Prezes Rady Ministrów i minister spraw zagranicznych Edward Osóbka Morawski. Pierwszy wiceprezes Rady Ministrów Władysław Gomułka. Drugi wiceprezes Rady Ministrów Stanisław Janusz, minister obrony narodowej, dowódca naczelny wojska polskiego, generał broni Michal Rona Rzymierski, minister administracji publicznej Józef Maślanka, minister bezpieczeństwa publicznego Stanisław Radkiewicz, minister oświaty Stanisław Skrzyżowski, minister kultury i sztuki Wincenty Rzymowski. Minister aprowizacji i handlu Teodor Piotrowski, minister informacji i propagandy Stefan Matuszewski, minister przemysłu Hilary Minc, minister pracy, opieki społecznej i zdrowia Wiktor Trojanowski, minister komunikacji Jan Rabanowski. Rozkazu naczelnego dowódcy, artyleria garnizonu lubelskiego uczciła wielką chwilę salwą honorową ze 124 dział. Nazajutrz po historycznej sesji Krajowej Rady Narodowej w dzień Nowego Roku odbyła się na Placu Litewskim w Lublinie defilada wojskowa i manifestacja ludności z okazji utworzenia rządu. Pod sztandarami wielkich demokracji i Polski przyjmowali defiladę prezydent, naczelny dowódca. Ministrowie Rzeczypospolitej oraz przedstawiciele Związku Radzieckiego i Francji. Tysiączne tłumy demonstrowały swoją solidarność z polityką polskiej demokracji, z Krajową Radą Narodową i Rządem Narodowym Rzeczypospolitej.